Rakieta.
Rakiety. Dwie rakiety.
Jako, znaczy przedstawiciele Tatrzańskiego Parku uczestniczyli w komisji, która badała te konie. Ostatnie badanie zostało przeprowadzone 22 sierpnia i my od tamtej pory nie dostaliśmy żadnej informacji dotyczących no, wyników tych badań. Czyli nie dostaliśmy informacji, czy jakieś konie mamy wyłączyć z wykonywania tej usługi, za wyjątkiem jednej sytuacji. To był koń, który miał być w trybie takim natychmiastowym wyłączony i to się stało. Natomiast chodzą, bo można na ten temat przeczytać w sieci, między innymi w sieci, są takie informacje, że jest większa liczba koni, które winny być wyłączone z wykonywania usługi. Natomiast my nie jesteśmy się w stanie do tej kwestii ustosunkować, dlatego że do dzisiaj nie dostaliśmy wyników badań. Do nas formalnie nie spłynął żaden dokument, który by dawał jakiekolwiek podstawy do tutaj zadziałania. Wobec tego z jednej strony z różnych miejsc jakby docierają do nas informacje, że konie nie powinny pracować i park nic nie robi, natomiast park nie może nic zrobić, nie może zadziałać, no bo po prostu nie wie, nie ma informacji. Między innymi ta sytuacja spowodowała, że trochę będziemy chcieli w przyszłym roku trochę przeprogramować zasady wykonywania tych badań. To znaczy park będzie w większym stopniu koordynował te wszystkie sprawy i jakby w naszych rękach, ponieważ my administrujemy tą usługą, my będziemy jakby tutaj rozmawiać i z lekarzami, i zapraszać zarówno przedstawicieli organizacji pozarządowych i przedstawicieli gminy, no i przede wszystkim fiakrów. No z tych informacji ustnych, które dzisiaj dostaliśmy, podobno nie wszyscy wozacy poddali się tym badaniom, no ale tą listę też dopiero dostaniemy. No i oczywiście, jeżeli my stwierdzimy, że taka sytuacja faktycznie miała miejsce i że jest to jakby sytuacja zawiniona przez wozaka, to będziemy podejmować czynności przewidziane w regulaminie do odebrania licencji włącznie.